Cześć, witajcie, jak co środę na kanale Q dwadzieścia jeden. Dzisiaj troszkę w zmienionej scenerii. E, mamy dzisiaj bardzo fajną okazję, aby nagrać film, ponieważ będzie to film o Rega ELEX M K cztery, czyli absolutna nowość, świeża bułeczka, dojechała dosłownie wczoraj. Zerknijmy, z czym to się je. A więc ELEX M K cztery to jest następca modelu L X R, który w tym roku zyskał naprawdę bardzo, bardzo, e, pozytywne opinie od naszych krajowych recenzentów. Niestety zaraz po tym został wycofany z produkcji. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rega praktycznie od razu zapowiedziała jakby to, że będzie nowy ELEX. No i ten nowy ELEX już się pojawił w formie ELEXa M K cztery. Jego dostępność spodziewana jest na tam przełom stycznia, lutego, e, w Polsce. Prawdopodobnie, może nawet będzie to koło połowy stycznia, ale my pierwszą sztukę już mamy. Ogólnie chciałbym zacząć od tego, że ELEX jest bardzo ważnym modelem w ofercie Regi, ponieważ jest to takie połączenie podstawowego, że tak powiem, budżetowego Brio, y, z kilkoma technologiami, które występują w modelu Elicit. E, przez co ten ELEX jest takim idealnym środkiem tej oferty, ponieważ mamy tutaj jakość dźwięku, która naprawdę mocno czerpie, że tak powiem, garściami z tych modeli wyższych, ale jego cena dalej jest naprawdę atrakcyjna. Przez co naszym skromnym zdaniem, e, uważamy, że ELEX jest prawdopodobnie najciekawszym modelem w ofercie Regi i tak naprawdę no, nie mogliśmy się doczekać tego nowego modelu. Całe szczęście już się pojawił. Tak jak mówiłem, no, my go dostaliśmy wczoraj, więc to jest bardziej film na zasadzie pierwsze wrażenia w ogóle o co chodzi, co to jest. E, na jakieś tam rozbudowane testy lub rozbudowane, e, wrażenia słuchowe będziecie musieli poczekać albo na recenzję naszych krajowych gazet, albo może ja nagram też taki film. Dobra, zacznijmy. O co chodzi? ELEX M K cztery. Jak pierwszy raz zobaczycie na ten wzmacniacz, no to zobaczycie zdecydowaną różnicę we wzornictwie względem ELEXa R. Tutaj ta obudowa nawiązuje bardzo mocno do modelu Elicit, tak samo jak jakby technologie za, zawarte w środku. E, i to jest zdecydowanie na plus, ponieważ w tym momencie nowy ELEX M K cztery wydaje się dużo solidniejszy i jest zbudowany po prostu troszkę pancerniej. On jest Wygląda na trochę bardziej high-endowego, e, a różnica w cenie nie jest wysoka względem poprzedniego modelu, więc taki plus jest zawsze mile widziany. Dodatkowo, uwaga, uwaga, Rega dodała wejścia cyfrowe do swojego wzmacniacza w tym przedziale. Mamy tutaj wejście optyczne oraz wejście koaksjalne, co jest niewątpliwie fajnym dodatkiem dla ludzi, którzy takie cyfry potrzebują. Oczywiście zawsze możecie sobie dokupić zewnętrzny D A C, one są coraz tańsze, coraz lepsze, aczkolwiek, e, dla wielu ludzi jest ważne, aby ich nowy wzmacniacz miał wbudowaną cyfrę, no i ELEX M K cztery ją ma.
Dodatkowo klasycznie jest to Rega, więc nie mogło zabraknąć preampu gramofonowego. Ten preamp gramofonowy budowany w Elexa jest naprawdę fajnego, na fajnym poziomie. Świetnie gra, tak naprawdę świetne połączenie z gramofonami Regi, ale też nie musicie mieć gramofonu Regi, żeby stosować preamp wbudowany w Elexie M K cztery, ale kolejny raz powtórzę, bardzo fajnie, że jest to w zestawie. Nowy Elex M K cztery oferuje siedemdziesiąt dwa waty mocy przy ośmiu ohmach. Tylko pamiętajcie, że wat watowi nierówny. Rega stosuje naprawdę potężne zasilacze w swoich wzmacniaczach i to są wzmacniacze, które zazwyczaj grają mocniej niż może to wynikać ze specyfikacji. Dzięki temu siedemdziesięciodwuwatowy Elex M K cztery poradzi sobie z lwią częścią kolumn na rynku. Naprawdę największe kolosy spowodują, że Elex M K cztery się spoci albo że po prostu nie da rady. Tutaj nie, nie powinno być żadnego problemu. Jeżeli macie nawet kolumny dosyć trudne do wysterowania, to nie patrzcie na niego z perspektywy, a siedemdziesiąt dwa waty raczej mi nie starczy, bo pamiętajcie, tak jak mówiłem na początku, wat watowi nieróżny i ten wzmacniacz jak na siedemdziesięciowatową konstrukcję pędzi naprawdę mocne kolumny z autorytetem. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to klasyka Regi, słuchajcie, no nasycony, melodyjny, analogowy, gładki dźwięk z energią, z przytupem, z fajnym basem, obszernym basem, dużym. Granie raczej po łagodnej stronie mocy, tutaj nie spodziewajcie się jakiejś wyostrzonej góry czy hiper detalu. Rega jest detaliczna, aczkolwiek jest to detal przekazywany w taki naturalny, w taki przyjemny sposób. Rega jest uwielbiana przez wielu ludzi właśnie za ten taki analogowy, taki przyjemny, łatwy i fajny do słuchania charakter. I z przyjemnością y, oznajmiam, że Elex M K cztery również poszedł tą drogą. Jeżeli chodzi o porównanie Elexa R i Elexa M K cztery, to wybaczcie, ale no mieliśmy za mało czasu, żeby, żeby porównać jeden do jednego z kilkoma zestawami kolumn i zobaczyć naprawdę, jaka jest różnica. Nie chcemy tutaj ogłaszać różnicę, którą wyłapaliśmy w pięcio- czy dziesięciominutowym odsłuchu z jednymi kolumnami i oznajmiać, że o, nowy Elex jest dynamiczniejszy, albo nowy Elex jest cieplejszy, albo chłodniejszy. To nie o to w tym wszystkim chodzi. Będą niedługo testy w polskich gazetach, więc dowiecie się, jak nowy Elex gra. Na ten moment mogę powiedzieć na pewno to, że ten charakter Regi został zachowany. To jest wzmacniacz grający no, fenomenalnie. Jeżeli czytaliście recenzję Elexa R z tamtego, z tego roku, bodajże z października albo września, no to wiecie, że redaktorzy bardzo, bardzo wysoko ocenili Elexa i całe szczęście ta nowa rewizja również gra na bardzo wysokim poziomie. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że właśnie jest to bardzo wysoki poziom, ale dalej dźwięk przyjemny, dalej dźwięk nastawiony na e, frajdę, dźwięk nastawiony na relaks, na Na słuchanie muzyki, bo w Redze o to chodzi tak naprawdę. Zauważcie, że jakby cały brand Regi jest zbudowany po to, żeby czerpać muzykę całymi garściami, żeby się na niej skupiać, żeby nie rozkładać na czynniki pierwsze. Ten dźwięk jest spójny, jest płynący, jest melodyjny, jest taki bardzo wciągający, ekscytujący w taki sposób, ekscytujący w sposób spokojny dosyć, co może być lekkim, że tak powiem, paradoksem, ale jak słyszeliście Regę, to wiecie, o co mi chodzi. I fajnie, bo mimo że Rega idzie z biegiem czasu i dostarcza na przykład cyfrowe wejścia do wzmacniaczy, czego kiedyś nie robili, to ta filozofia dźwięku została na swoim miejscu. Cena detaliczna w Polsce jest ustawiona na sześć tysięcy sześćset złotych i uważam osobiście, że w tej cenie to będzie killer. Wzmacniacz nie jest wybitnie funkcjonalny, ale już jakąś sensowną funkcjonalność dosyć ma. No nie ma streamingu, wiadomo, wątpię, żeby Rega kiedykolwiek prowadziła streaming do Integry, aczkolwiek macie tą cyfrę i macie przedwzmacniacz gramofonowy, ale przede wszystkim za sześć tysięcy sześćset dostajecie naprawdę poważny wzmacniacz. Nie wydmuszkę, nie wzmacniacz. Niezły nie wzmacniacz, który daje radę. Poważny wzmacniacz, który gra na naprawdę przyjemnym poziomie i jest to wzmacniacz, którego no, nie należy się wstydzić, broń Boże. No to jest poważny dźwięk, poważny wzmacniacz, bardzo atrakcyjna cena. Musi być hicior. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. No to była super, hiper nowość w postaci pierwszych wrażeń z Elexa M K cztery, który przyszedł wczoraj, więc tak, że tak powiem, chcieliśmy jak najszybciej ten film wypuścić, żebyście już wiedzieli, że jest, istnieje, fizycznie dotykaliśmy, słuchaliśmy, bawiliśmy się, to już się dzieje. On teraz robi, będzie robił objazd po recenzentach w Polsce, więc testy już niedługo, więcej się o nim dowiedzie, dowiecie, może też jak jest, wychodzi faktycznie w porównaniu z Elexem R. Sprzedażowe sztuki koło, koło połowy stycznia. E, teraz i tak są święta, więc nie ma co szaleć, poczekajcie sobie spokojnie z zakupem. E, na pewno warto Elexa M K cztery pos-, posłuchać, jeżeli szukacie wzmacniacza w tych pieniądzach. Dziękuję serdecznie, zapraszam do komentowania pod spodem pod tym filmem, a ja Was jak, zwyk-, jak zwykle żegnam i zapraszam za środę. Na razie.